Proszę Państwa, proszę Państwa, gramy w karciankę Hearthstone, która jest przeniesiona z komputera. Przeniósł ją mój przyjaciel Maciek. I teraz jest moja kolej. Tu jest nasza planszetka. Jak to, jak to nazwać fachowo?
No, plansza klasy.
Plansza klasy i ja jestem kim?
Magiem.
Magiem. A ty kim grasz?
Kapłanem.
Kapłanem, dobrze. Więc to są moje karty i teraz tak. Dobieram kartę jedną na rękę.
Tak.
Co z maną? Pobieram jeden żeton many.
Z każdej tury dostajesz jedną dodatkową manę.
Ok. Tutaj mamy jeszcze znaczniki, które się nazywają, Maćku.
Ataku.
A tu jest życie. Więc teraz mam dwa many i mogę sobie coś już zacząć robić. Mogę na przykład obrażenia zaklęć plus jeden. Zaraz mi to wszystko Maciek Słuchajcie, wystawiłem tutaj żywy, nie, gwiazdowickę za dwa many, ale ja już zaatakowałem mojego przyjaciela za dwa ataku. I już sobie tutaj zapisujemy, że
Zostało mi już dwadzieścia osiem zdrowia.
tak, i gdybym miał many, to jeszcze mógłbym zrobić to z tego. Aha, i wchodzi ci stronnik. Słuchajcie, już sobie upgrade'owaliśmy nasze planszetki, bo mamy dużo żetonów na takie okazje. Bardzo dobrze. No to teraz ja. Cztery. Mam już cztery many.
Tak.
Cztery many to jest, słuchajcie, to, czyli tak naprawdę mam już pięć. Dobieram kartę.
Moment.
Nie zachowuje się mana. Trzeba tak to wszystko myśleć, żeby to było dobrze. Czyli cztery many i teraz już mogę na przykład zrobić, no zaraz zobaczymy, co zrobię. Tutaj Maciek zagrał takie combo, że jest naduzdrowienie i karta mu dała plus dwa do ataku. I jeszcze zagrywasz, przywróć trzy punkty.
Znaczy się, zagrałem regenerację na tę kartę.
Aha, tę kartę zrobił, tu jest naduzdrowienie, otrzymujesz plus dwa do ataku, bo już ta postać była zdrowa. Świetnie.